Cześć Panam.
Hej, Vi. Cały ten stres zaczyna ze mnie schodzić. Nie wyglądasz mi na nomadę.
Jak tam sytuacja z Rogue?
Jest nieźle. Odpukać.
Dogadałyście się?
Na razie skutecznie się unikamy. Jak dla mnie tak może zostać.
Nie mieliście żadnych problemów z Kang Tao?
Na razie nie. Wysłali dodatkowe patrole w okolice stacji, ale są przekonani, że to Rafeni rozjebali im A V-kę i zaatakowali obstawę Hellmana. Właściciel stacji też trzyma się tej wersji, więc jesteśmy chwilowo kryci.
A gdybym ci powiedział, że skontaktowała się ze mną F I A?
F I A? Amerykańskie tajne służby? Pierdolisz.
Kojarzysz katastrofę Space Force One w Dogtown?
No, obiło mi się o uszy. A co?
Agentka F I A poprosiła mnie o pomoc. Rozmawiasz z gościem, który uratował prezydentkę N U S A.
Ja pierdolę. No brawo, bohaterze. Współpracownik tajnego wywiadu? Jeszcze tylko tego ci brakowało do C V. Tylko wiesz, agencje rządowe, głowy państw, nawet jak myślisz, że zaciągnęli u ciebie dług wdzięczności, to zwykle oznacza, że oni mają haka na ciebie. Uważaj, dobra?
Byłem w Dogtown, wiesz?
Jak miasto w mieście. Inny świat. Tuż pod nosem Night City.
Kiedyś myślałam, że Dogtown to taki niewygodny wyrzut sumienia Night City. Wiesz, zamurować, zapomnieć. Czekać, aż wymrze.
Te. Night City może udawać, że Dogtown nie istnieje. Ale nikt mi nie wmówi, że między jednym i drugim nie ma jakiejś chorej symbiozy.
To jak zjebana wersja Vegas dla korposów i innych bandziorów. Co się dzieje w Dogtown, zostaje w Dogtown. Wygodne.
Ta współpraca z F I A, jak wszystko dobrze pójdzie, to, to może dostanę lekarstwo.
Serio? Zajebiście! Tylko Wi, a co jeśli to jakaś ich gra? Po prostu wiedzą, za jaką cenę zrobiłbyś dla nich wszystko.
To na pewno jakaś ich gra. Ale nie zamierzam być w niej pionkiem. Nie martw się, dam radę. Opowiem ci o tym później.
No, mam nadzieję.
Chodź tu do mnie.
Przestań.
Co słychać?
To zależy, o co pytasz i co chciałbyś usłyszeć.
No wiesz, wystarczy standardowe usycham z tęsknoty.
No, widzę, że sam mógłbyś ze sobą poprowadzić tę rozmowę. To z przyzwyczajenia?
Pana.
<laughs> Tęskniłam, draniu. Tęskniłam.
Mógłbym tak tu z tobą siedzieć całą wieczność.
Podoba mi się ta myśl.
Pogadajmy jeszcze trochę, zanim znowu będę musiał gdzieś biec.
Potrzebowałam tego. Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Ha!
No dobra, <laughs> dajesz.
<laughs>
But now you're gone and leaving nothing but a sign. Another evening I'll be sitting reading in between your lines. Because I miss you all the time. So get away, another way to feel what you didn't want yourself to know, and let yourself go. You know you didn't lose your self-control. There's no end of the rainbow. Turn away, another way to be where you didn't want yourself to go. Let yourself go. Is that a compromise?
Fajnie, ale już wystarczy.
No to widzę, że pogadane. No, to się widzę, rozumiemy. Mhm. Czytasz mi w myślach, czy co? A, żeby jeszcze czasem można było się wyspać.
Enjoying.